Wygląda, że tak. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Raz, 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 ale dynamit. Dawaj, Paula. Stańcie z tej strony, żeby to wszystko ładnie było widać, a Paula tu. Pierwsza stacja. Trzymasz odległość. Ty od razu tu jesteś. Trzymasz odległość. Ręce już są, jak zmienię ręce, zmieniasz. Trzymasz odległość. Cofasz, cofasz. Cofasz, cofasz, cofasz. Większa odległość. Większa, większa, większa. Hop. Zmieniłem piłkę. Zmieniłem piłkę. Cofasz. Tu jest potrzebny krok obronny w tył, czyli to hop, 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 hop. Ok? Pierwsza stacja na całej szerokości. Ćwicz. Już pary, już jesteście, już zaczynacie. Ej, od niebieskiej. Ćwicz. Czekaj, najpierw postawa. Popraw ręce. Ręka na piłce z przodu. Czekaj. Jeszcze tu bardziej, jeszcze tu bardziej. O. Olek, nie otwieraj ramion za mocno, bo jak otworzysz ramię, to ta ręka też otworzy się. Tam i z powrotem jedna długość. Troszkę większa odległość. Prowadzący patrzy, żeby dobrze się, żeby się nie zderzyć. Tośka trochę niżej na nogach. Bez rąk u góry. Jedna długość tylko. I w jedną stronę jedna osoba, w drugą drugą. Dawaj, Martyna. Druga stacja. Ze zmianą tempa. Przesunę cię. Ze zmianą tempa. Już poczekamy. Czyli idę powoli. Szybciej, odległość. Zmiana tempa. Idę do tyłu. Odległość, odległość, odległość. Czyli zmieniamy tempo. Przód, tył, tylko. Ćwicz. Co druga para niech zacznie, żeby się nie zderzać. Daj do biodra, bo tu ją kozłujesz. Franek, trzymaj piłę w dwóch rękach. Zośka, szerzej na nogach trochę. Ręka na piłce wyżej, mocniej w sensie. Tu, tu. O. Odległość, odległość, bo uważaj. Mówię o tym, wstawaj. Mówię o tym, że ty prowadzisz ją. Czyli ty musisz ukierować. Tak samo ty. To wina zawodników ataku. Od razu taka podpowiedź, daj. Od razu taka podpowiedź. Zawodnika obrony prowadzi zawodnik ataku, czyli widzi nie tylko detale techniczne, czyli jest w uwadze bliskiej zewnętrznej, ale widzi też uwagę szeroką. Czyli są dwie uważności tu włączone. Trzecia stacja. Ustawiona jesteś na wprost piłki w odległości. Przesuwam, czyli idę ze zmianą kierunku jeszcze. Zobaczcie, to jest dobre ustawienie, na wprost piłki. Przesuwam, bez zmiany tempa. Proszę, prowadzimy. Zawodnika, co druga para startuje. Tak jest.
Tam możecie poczekać na pozostałych. Odległość, odległość, stop, stop. Pozycja, pozycja, trzymaj pozycję. Hop, przesunięcie na piłkę, tu ręka lekko zgięta w łokciu. Ta próbuje wybić, możesz mu tu dotknąć czasami, ale odległość większa. Ćwicz. Prowadź, prowadź, prowadź. Prowadź, Hieronim, żeby nie zderzyć. Hieronim, mogłeś tu poprowadzić. Przesuń na wprost piłki. Franek niżej na nogach, zdecydowanie. Krzysiu, popraw te ręce. W zasadzie Franek, twój obowiązek. Dawaj, Olek. Następna stacja, czwarta. Zmiana tempa i kierunku. I tu startujecie, można powiedzieć, tylko po dwie pary. Tam czekacie na wszystkich i startujecie z powrotem. Zmiana tempa i kierunku. Czyli początkowo nadbiegam. Musi nadbiec, nadbiec, cofa, nadbiegnie odległość, nadbiegnij, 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 nadbiegnij mocno i do tyłu mocno i by było. Ćwicz. Dwie pary startują tylko. Hop. I czekacie tam, aż przyjdą wszyscy. Już startują. Już startują dwie pary. Już startują. Hieronim, bądź gotowy, bo wymienimy na innych. Już. Natan, przesuwaj na wprost piłki. I w drugą stronę. Otrzymaj odległość. Nadbiegaj, jak ucieknie. Uważaj. Krótko po jednym razie, do obrony. Krótko po jednym razie, następne cztery stacje prawie są takie same. Jaka była pierwsza? Tylko w marszu, bez zmiany tempa. Idę, jak ręce? Ta na koźle. Ta na koźle, czyli z przodu. Popraw mu. Postawa, szerzej na nogach, tak jest. Idę i teraz uwaga, dochodzę, zatrzymuję się. Jest doskok, dwa razy rękami piła, piła. Opuszczam piłkę, mocny odskok. Pokażę ja.
Prowadzi mnie zawodnik, zrobił, podniósł piłkę, doskok, piła, piła, opuszcza, bardzo mocny odskok, piła, piła, do odległości. Znowu zatrzymałeś, piła, piła, opuścił, piła, piła. Zmiana par, ćwicz. 5, 4, 3, 2, 1, ćwicz już.
Dobra, weź piłkę.
Tam czekamy na pozostałych. Doskok. Krzysiu, piła, piła. Tu, tu, piła, piła. Opuszcza, trzymasz pozycję blisko tu. Piła, piła była u góry, było u góry, było u góry. Opuszczasz piłkę, mocny odskok. Nie taki, taki, w tył, w tył. I idziesz dalej. Uważaj tutaj, jak prowadzisz teraz, między nimi. Leć prawa wolna, prawa wolna, prowadź ich tam. Stop. Chodź z piłką, szybko, Tosia. Uwaga, byłem w obronie gracza z piłką. Zawodnik się zatrzymał do rzutu. Idę w obronę rzutu lub podwojenie. Zawodnik opuszcza piłkę, błyskawicznie odskakuje. Druga stacja, zmiana par. Chodź Martyna. Dobra, już tylko pokażę, jak to ma być naturalnie, płynnie. Uwaga, prowadzę, zmiana tempa, hop, dojście. Czemu odskoczyłaś?
Jeszcze raz.
Hop. Odległość, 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 dojście. Mega. Ćwicz, nowe pary. Odskakujesz, Krzysiek, dopiero wtedy, kiedy Franek opuści piłkę.
Ile stacji zostało? Dwie. Zostawiamy. Jutro zrobimy to samo z kozłem. Chodź, Olek. W koszykówce mamy trzy fazy. Pierwsza faza to kiedy jestem pod piłką. I tu mam zadanie utrzymać odległość, nie przegrać. Ale może być tak, że Olek jednak mnie coś tam minie. Teraz jestem w fazie drugiej. W fazie drugiej moje zadania też są inne. Pierwsza to jest wrócić do fazy pierwszej. Inna to jest ukierunkować. Trzecia sfaulować. Czwarta podwoić i tak dalej. To jest druga faza, nie dzisiaj. I jutro i jeszcze trzecia, co zrobię, jeżeli zostawiam Olka i idę kryć innego. Zostawiam. Ćwiczenie w trójkach. A chodź na chwilę. I Olek, chodźcie. Twoim zadaniem jest utrzymać kierunek bok. Czyli jak będę szedł w tą stronę, utrzymujesz kierunek. Odległość, odległość, odległość. Kiedy się odwrócę, cały czas trzymasz ten kierunek. Kładziesz rękę na biodrze. Samą dłoń, daleko, biodra z tyłu są ok. Czyli trzymasz mnie blisko do podwojenia. Tu mnie nikt nie kryje. Olek, odległość. No gdzie już? Ty trzymasz tu cały czas bok. Hop. Odległość. Widzisz, już byłem przodem, to odskakujesz. Tylko masz rękę, jak jestem tyłem. Poprowadzę was. Popatrz. Kto przód? No przód, równo nogi. Idę. Olek, odległość. Już odległość, odległość już. Tu jest twój kierunek. Dojście. Dojście. Hop. Olek, gdzie byłeś? Dojście. Dojście. Cofaj, cofaj. Olek, gdzie byłeś? Odległość, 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 odległość. Kierunek bok. Dojście, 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 dojście. Bawicie się tak 1 na 2. Atak. Rozsądnie. Ćwicz. Dwie trójki startują i tam czekamy na resztę. Ćwicz. Już macie trójkę, już do roboty, panowie. Ma już trójkę już. Już poszli. Wolniej, wolniej, Paulina, bo nie nadążają. Lekkim tak, bo jesteśmy w doskonaleniu. Trzymaj kierunek przód, Franek. Lekko depnij. Martyna, nie trzymasz boku wcale. Poprowadź Martynę w bok mocno. I już, odwracasz Martyna na biodro, super. Olek za blisko, już byś to przegrał na jedno. No. No to wy dalej to samo ze zmianą tempa i kierunku.
Ja nie wiem, kto tu trzyma przód, a kto bok. Od połowy dalej ćwiczcie. Zmiana, idziecie. O jednego zmiana. Nie, nie, no ćwiczcie stąd, co wy wracacie? Tylko nie widać, kto trzyma bok, a kto przód. Ustalcie to i pilnujcie tego. Troszkę depnij, troszkę zmień tempo. Tośka, teraz kryłaś tył, a nie bok. Możecie śmielej trochę to tempo. No, rozlatuje się. Trzecia zmiana. Atak, wyrzuć gumę. Teraz już nawet przez ten, szybko, ja poprowadzę. Leć, wyrzuć. Gumę. Gumę wyrzuć. Tak, zasuwaj.
Ja przód biorę teraz.
Odległość, odległość, odległość. No gdzie jest ręka? Odskok. Tośka. Odległość. Przeszedłem, przeszedłem, przeszedłem. Dobrze. 1 na 3. Dajcie. Proszę, tu mam już. Dawaj do obrony, cała trójka. Kto ma przód? Kto ma bok? Jak jestem tu, gdzie jest Olek? Przód, broń przód, cały czas dobrze. Tak, odwracam się. Odwracam się. Odległość, Oluś! Oluś, odległość! Odległość, dojdź! Dojdź, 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 dojdź! Odległość! Ale boku nie ma. Ale kto tu, ale kto tu, kto tu 1 na 1? Ćwicz! Co, ciężko?
Nie.
Bokiem, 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 bokiem. Dawaj! No już czwóreczki, przechodź Hieronim, jesteś dziewczynami. Hieronim, wejdź tu, już nie ma czasu. Proszę, macie czwórkę. Macie czwórkę.
No dobra, no to
Pomagajcie ich podzielić i popoprawiać. Dołączcie dwie osoby. Proszę, hop. Nie trzymasz boku, Natan. Kierunek bok trzymaj.
Już, już wystartujecie. Startujecie, zmiana w środku. Już wystartujecie. Trzymaj, Krzysiek, tą odległość. Już. Dobrze, Hieronim. O, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobrze nadbiegasz, dobrze nadbiegłaś. Teraz bliż, teraz bliż. Już następnie. Już startujecie! Zmień tempo, Alan, Natan. I ostatnia długość. Ćwicz. Odległość. O, dobrze, dobra reakcja. Dawaj na bok, no to ty ich prowadzisz przecież, nie musisz mówić. Ej, Krzysiu, przegrałeś plecy. Zrobiłeś obrót. Hop. Stop, stop. Trudno, nie zrobiliście. Stajecie na zielonej, bez piłek, piłki do mnie. Stajecie na zielonej. Piłki do mnie. Tu piłki dajcie mi, tu. Szeroko stajecie na zielonej. Szerzej. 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 Wy jesteście jedna para, wy druga, wy trzecia, wy czwarta, wy piąta, wy szósta, wy siódma. Co druga para siada. Stoisz, siadasz, stoisz, siadasz, stoisz, siadasz, stoisz. Pozycja koszykarska. Rzucam, powoli się nauczymy, nowe ćwiczenie. Rzucam pierwszą piłkę. Hop. Rzucam. Startujesz, startujesz, startujesz. Hop. Stop. Wróć tam. Dostałaś piłkę. Twoim zadaniem jest utrzymać, żeby nie przegrać do zielonej linii. Tak, już kozłujesz normalnie. Hop. Olek, twoja para. Uwaga, hop. Uwaga, wasza para. Hop. Gaz, dochodzisz. Piłki mi dajecie. Piłki do mnie wracają. Uwaga, hop, poszedł. Wstają następni, piłki do mnie. I się ustawiacie. Wstajecie. Uwaga. Para Tośki. Hop. Piła do mnie.
Para Mateusza, hop. Piła do mnie. Nie ta, tą sobie graj. Para Franka, hop. Para. Ta para, hop, gaz. Więcej piłek potrzebuję, dajcie piłki do mnie więcej. Dawaj piłki. Teraz sami musicie, ćwiczenie znamy? Sami musicie się połapać, do kogo idzie piłka. Uwaga, hop. No czemu nie poszłaś, Paulina, na nią? Hop, lecisz. Uwaga, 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 lecisz. Uwaga, lecisz. Uwaga, lecisz. Uwaga, lecisz. Uwaga, lecisz. Wejdź! Piła jest! Krzysiu, trzeci raz z rzędu. Na koźle, na koźle idziemy. Broń go, broń go! Startuj! Olo, dojdź! Połóż.
Starczy?